Cześć, witajcie w kolejnym odcinku mojego cyklu Eksperyment Walencja, w którym krok po kroku opowiadam o swoich przygotowaniach do maratonu w Walencji, gdzie będę chciał złamać 2 godziny 30 minut. Za mną kolejny tydzień owocnych przygotowań. Za mną już najdłuższy bieg, ale o tym za chwilę, więc przejdźmy jak zwykle krok po kroku po całym tygodniu, gdzie będę trochę wyjaśniał, objaśniał, czemu taki trening, a nie inny i dlaczego w tym momencie. Tradycyjnie tydzień rozpocząłem od bardzo spokojnego, regeneracyjnego biegu. Było to troszeczkę ponad 13 km. Pobiegałem sobie ze Staśkiem Śmietaną przed pracą. Bardzo spokojny, regeneracyjny bieg. Stasiek troszeczkę mnie przeciągnął oczywiście, jak to się śmiejemy, że młodzież, więc po 4:40 polataliśmy. Jak na mnie to jest dosyć szybko, ale nogi były w naprawdę fajnym stanie, biorąc pod uwagę, że dzień wcześniej biegałem długi, 30 kilkukilometrowy bieg. Po pracy zrobiłem sobie jeszcze pół godzinki na trenażerze. Nie był to jakiś wielki trening. Chodziło po prostu o zbudowanie troszeczkę objętości ogólnej treningowej. To jedna sprawa, a druga sprawa o jakieś tam podtrzymanie moich aktywności rowerowych, które gdzieś tam przydadzą mi się po maratonie w Walencji. Wtorek to kolejny spokojny bieg. Znowu przed pracą pobiegałem ze Staśkiem i z Kubą Jończykiem.
Panowie, co tu się dzieje? Jakiś niezidentyfikowany obiekt.
Witam Państwa bardzo serdecznie. To właśnie dzisiaj tutaj na Wilanowie musimy zbadać jedno ze źródeł warszawskich.
Warszawskie kranówki! <laughs>
Ale nie, ja nie widziałem nigdy czegoś takiego. Tak, prawdopodobnie jest to limonkowy izotonik marki Oshee.
Zrobiliśmy niecałe 16 km i zakończyliśmy ten trening rytmami. 10 razy 20 sekund na 40 sekund, czyli 20 sekund szybko, 40 sekund wolno. Po co taki trening? Jest to trening, który ma troszkę odświeżyć nogi. Ja to nazywam higieną biegaczek i biegaczy. Ma to na celu przyspieszenie regeneracji z jednej strony i orzeźwienie trochę nóg, przygotowanie ich na kolejne wyzwania. Ważne jest to, żeby te odcinki nie były biegane sprintem, jeśli mają to być rytmy, tylko fajnie, rytmowo, przy zachowaniu odpowiedniej techniki, pewnego luzu, bez jakiegoś takiego większego napinania. Chodzi po prostu o pobieganie troszkę szybciej, na względnym luzie, na spokojnych, spokojnych przerwach. Nie może być tych odcinków zbyt dużo i nie mogą być zbyt długie, więc w moim przypadku było to 10 razy 20 sekund, na przerwie 40 sekund truchtu. W środę bardzo, bardzo trudny trening, którego troszkę się bałem, ale umówiliśmy się z Matim Baranem, z Bartkiem Olszewskim, fragmentami biegali też z nami Stasiek i Kuba.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w Parku Skaryszewskim, gdzie odbył się bardzo fajny trening tutaj z Bartkiem, Mikołajem.
To nie, ona to folijki nazywa. To jeszcze mam parę folijek. I mną.
Tutaj jeszcze mamy Śmietanę i mamy Mateusza Barana.
Ja myślałem, że Kuba sam ze sobą rozmawia.
Nie, to wszystko dla widzów.
W planach było 8 km po 3:30 i potem 5 razy 1,5 km po 3:25. Jak to zwykle bywa w bieganiu w grupie, więc niosło. Pierwszą ósemkę zrobiliśmy sobie średnio po 3:26. Czułem się super, pamiętałem o zjedzeniu żela i tutaj dbałem o to, żeby to łapać ten komfort, luz. Potem 4 minuty przerwy w truchcie i 5 razy 1500 metrów troszkę szybciej niż tempo maratonu, ba, nawet szybciej w moim przypadku niż tempo połówki, którą w tym roku nabiegałem dużo szybciej, więc bo biegaliśmy półtoraki po 3:19 i ostatni po 3:14 z Bartkiem pobiegliśmy. Przerwa to było półtorej minuty spokojnego truchtu, około 300 metrów. Super trening, fantastyczne samopoczucie. Łącznie wyszło prawie 27 km biegania w moim przypadku, więc to był super bodziec. Kolejny, który pokazał mi, że jestem w dobrym miejscu. Dlaczego taki trening? Ósemka miała być w okolicach tempa maratońskiego. No 3:26 nie jest to tempo moje maratońskie, ale 3:30, żeby łapać ten zapas też na takich wyższych prędkościach. I potem te półtoraki na lekkim zmęczeniu. Łącznie wyszło kilkanaście kilometrów fajnego biegania, więc o to chodzi, żeby ten też odcinek tempem maratońskim czy około maratońskim też był trochę dłuższy niż dwójki, trójki. W czwartek bardzo spokojne, regeneracyjne bieganie. Odczułem troszeczkę środowy trening, więc zrobiłem sobie tylko 13 km po 4:45, 4:50, bardzo spokojnie, bez napinania. To jest właśnie takie moje typowe regeneracyjne bieganie, czyli 4:50, 4:45, nie szybciej, bo wtedy czuję właśnie, że odpoczywam, a nie, że zamęczam się i to do niczego nie prowadzi. Oczywiście mógłbym te treningi biegać po 4:30, 4:25, tylko czy to by przyniosło lepszy skutek, lepszy efekt? Wydaje mi się, że nie. Na pewno nie w tym momencie, w którym jestem, nie na tym etapie przygotowań, nie na tym etapie mojego powrotu do biegania, mojego powrotu do takiego regularnego treningu biegowego, więc typowo regeneracyjny bieg. W piątek było już troszkę lepiej z nogami, czułem się bardziej komfortowo, zrobiłem sobie znowu spokojną, niecałą piętnastkę tym razem. Po 4:44 w bardzo, bardzo silnym, przy bardzo, bardzo silnym wietrze, więc dlatego to tempo było troszeczkę niższe. Realnie biegałem pewnie, gdyby były idealne warunki, byłoby troszkę szybciej, ale to zupełnie nie miało żadnego znaczenia, bo to chodziło o to tylko, żeby pobiegać, złapać troszeczkę kilometrów. I znowu po południu też zrobiłem sobie pół godzinki na trenażerze. O trenażerze już troszeczkę mówiłem wcześniej, więc łącznie w tym tygodniu godzinka trenażerowania.
W sobotę kolejny akcent cyklu łapania luzu, łapania świeżości, łapania troszeczkę zapasu prędkości. Ostatnio biegałem 400, tym razem zaplanowałem sobie 15 razy 300 metrów. <clears throat> Zrobiłem ten trening na speed składzie, czyli na stadionie, w troszkę innych warunkach niż ostatnio 400. Celem było bieganie jak najszybciej, na jak największym luzie, czyli poszukiwałem takiej prędkości, która będzie dla mnie w miarę luźna, ale będzie już to jakieś tam fajne tempo. No i trafiłem, że to było tego dnia 56-54 sekundy, czyli tak po 3, około 3,8, 3,5. Tego typu średnia wyszła z tych 300. Biegałem ze Staśkiem, więc super to nam szło. Zmieniliśmy się co każdy odcinek na prowadzeniu, więc trening minął błyskawicznie, czułem się bardzo fajnie. Ostatni odcinek sobie lekko podkręciłem. 49,6, wydaje mi się, dokładnie tyle było. Więc cały czas czuję, że noga jeszcze może troszkę szybciej zakręcić. Jestem w stanie troszkę szybciej pobiegać, więc fajnie. O to chodzi. I to był tego typu trening właśnie, żeby złapać troszkę luzu na prędkościach, mając na uwadze, że to nie ma być zbyt ciężki trening, bo ciężki trening czekał dzień później, czyli w niedzielę. A, 300 biegałem na przerwie około, znaczy nie, na przerwie 200 metrów to około minuty 15, minuta 30, więc spokojny, spokojny truchcik. No i niedziela, czyli danie główne, dla niektórych być może nawet danie główne całych przygotowań, można by powiedzieć, chociaż jeszcze szykuję taki jeden bardzo mocny trening, ale było to 38 km biegu. Bardzo długi bieg, najdłuższy bieg w tych przygotowaniach, już nic dłuższego nie pobiegnę. Celem była... Dlaczego 38 możecie zapytać kilometrów? Bo wyliczyłem, że mniej więcej to będzie czas założony maratonu, tak? Czyli czasowo by to by się pokrywało z maratonem. Chciałem przygotować nogi do tego, do trwania wysiłku, przetestować dobrze żele, które omówiłem z moim dietetykiem, z którym współpracuję. Więc chciałem to wszystko sprawdzić, jak będę się czuł. Wyliczyłem, że jeśli zrobię 38 km po 3,55, to wyjdzie 2 godziny 29 minut, więc powinno być właśnie ten czas trwania wysiłku. Plan był taki: pierwszy kilometr truchcik, potem wchodzimy na taką intensywność średnią, którą zwykle biegamy te biegi długie, czyli około 3,55 i potem co 10. kilometr biegamy szybko, czyli można powiedzieć, że to był trening 4 razy 1 km na przerwie 30 kilka minut, czyli 10 km szybciej, 20 km szybciej, 30 km szybciej i ostatni 38. Biegaliśmy to w trójkę. Fantastyczna ekipa przy pomocy rowerzystów jeszcze, więc no, nic tylko biegać, mieliśmy wodę cały czas dostępną. Fantastyczna Współpraca, wielka pomoc. No i biegałem to z Mateuszem Baranem i z Bartkiem Olszewskim. I zbiegaliśmy według planu, czyli kilometr ciku, potem weszliśmy na około 3,55. 10 kilometr polataliśmy 3,27, 20 3,29, 30 3,25, 38 3,23. Czyli troszkę szybciej niż w planach. Te kilometry pomiędzy też były troszkę szybsze, ale szło fantastycznie, czułem się rewelacyjnie. Oczywiście gdzieś tam na 33, 34 kilometrze przyszło lekkie zmęczenie mięśniowe, no ale musiało przyjść, więc tutaj bez większych niespodzianek. Fajnie, bo też żele przyjąłem, nie było tutaj z tym problemu. Cieszę się, że mogę trenować w grupie, bo to jest naprawdę wielki, wielki handicap dla mnie, wielka przyjemność. Potem zrobiłem sobie jeszcze niecały kilometr ciku, więc wyszło niecałe 39 km, a czułem się najlepiej ze wszystkich biegów długich. Dużo lepiej chociażby niż tydzień temu, gdzie ten szybki odcinek musiałem skrócić, a dzisiaj czułem się fantastycznie. Ostatni 38 km 3,23. Nic, tylko biegać, bawić się. Za to kocham bieganie tak naprawdę, za tą frajdę, za ten luz, który łapię na tych treningach. Także no, był to niezwykle, niezwykle udany tydzień. Czyli 138 km, czyli mniej więcej utrzymana ta objętość z poprzedniego tygodnia. Dwa świetne akcenty długie, czyli te ósemki, półtoraki i dzisiaj, bo nagrywam to w niedzielę, 38, do tego zapas prędkości na 3 setkach, czyli kompletny, kompletny tydzień. Kolejny tydzień będzie troszeczkę inny, bo mamy do startu 4 tygodnie. Największa objętość już za mną, będzie już teraz troszeczkę mniej biegania, niewiele, ale troszeczkę mniej. Ale następny tydzień wystartuję w Biegu Niepodległości w Warszawie. Zupełnie tego tygodnia nie odpuszczam, więc nie będzie to tydzień treningowy z takim startem na dyszkę. Zobaczymy, ile tam się uda nabiegać. Liczę, że może być całkiem, całkiem fajne bieganie, ale jeśli nie będzie, to też nie jest to wielki problem, bo celem jest maraton i tutaj nic się nie zmienia, więc jeszcze w środę, wtorek, środa ciężki trening, sobota start. Zobaczymy, jak będzie. Jestem bardzo dobrej myśli. Do maratonu Walencji 4 tygodnie, tak naprawdę 2 tygodnie jeszcze treningu, potem 2 tygodnie luzu, ale już powoli, powoli zmniejszam tą objętość, więc jestem bardzo dobrej myśli. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia już za tydzień na kolejnym moim odcinku mojego cyklu Eksperyment Walencja.